Jak się zchillować na Rock for People? Możliwości jest wiele. Na mapie nawet pozaznaczane są takie strefy, które temu służą. No i kiedy nie pracuję, a pracuję, jak widać, ciężko, kiedy nie pracuję, to staram się znaleźć dla siebie kawałek jakiejś zieleni, bo to jest najprostszy sposób. Tej zieleni jest sporo, zajmujemy ją i mamy dla siebie, ale zawsze lepszym sposobem jest zajrzenie do jednej ze stref którejś z marek. Te marki, a tutaj hamaczek. Te marki w jakiś sposób zawsze budują swoje zagródki i próbują zapewnić przeróżne rozrywki, na przykład piłkę nożną. Na różne sposoby ta piłka nożna jest zapewniana, na przykład na taki. Najlepszym rozwiązaniem jest oczywiście znalezienie sobie czegoś do siedzenia albo leżakowania, czyli leżak, krzesełko. Oj, tutaj ja odpoczywam. Kamera nie chodzi sama, jak widać. Wiadomo, że najlepiej jest chillować na koncercie, no ale można poskakać w piasku, porobić różne rzeczy, można podyndać na diabelskim młynie. Można też bardziej romantycznie spędzić czas. Z góry niektóre strefy wyglądają następująco. Tu się dzieje dużo ruchowych rzeczy. Tu się już dynda. Dyndanie zawsze spoko. Leżaczki, o których wspomniałem, często niestety dogrywa do nich DJ i to jest mniej lub bardziej dopasowane do charakteru imprezy. Ale wiecie, zawsze takie te miejsca, o, tu się dynda też i huśta, tu też i tu. No to jest ekstra. No ale właśnie w takich miejscach często pojawia się jakiś tam DJ, który mniej lub bardziej przeszkadza. Przeszkadza lub nie, to nie jest takie, chodźcie dalej, to nie jest takie istotne. Wieczorem, tu chyba będzie DJ, już nie pamiętam, pewnie tak. Wieczorem, no cholera, no tak. Wieczorem da się też odpoczywać w wyżej wymieniony sposób, natomiast nie polecam leżakowania na trawie, bo najbardziej oświetlonym miejscem jest właśnie Diabelski Młyn i sceny, które są równie głośne, co oświetlone i tam jest sporo bajerów wizualnych i często pirotechnika, no ale jak leżycie gdzieś na trawie, to ktoś może was wdepnąć. No to jest trochę wtedy gówniana sprawa, więc unikamy tego, wybieramy raczej takie miejsca już przeznaczone do profesjonalnego siedzenia. Jest tego sporo wieczorem też. Wieczorem też ta strefa miała służyć i miała świetnie wyglądać, miała być oświetlona i No i do tego oświetlenia zaraz przejdziemy, bo tutaj jest taka szalona rozgrywka. Tu zdaje się Czesi próbowali zrewanżować się Anglikom za... No, zaraz wam pokażę za co, za taką siatę, że hej, w ogóle jak można bramkarzowi założyć taką siatę w tak ważnym meczu, to jest mistrzostwo świata, patrzcie. Bang. I siedzi. Sztosik, nie? No i oni musieli to odreagować. Teren miał być pięknie oświetlony. Nie zawsze tak było. To, co zaraz zobaczycie i to, co teraz widzicie, to jest jeden z najjaśniejszych, w cudzysłowie, przykładów. Generalnie nie było dużo tego. Ale jak ktoś chciał zrobić ładne zdjęcie, to oczywiście zawsze sobie znalazł ku temu dobrze oświetlony punkcik. Generalnie chillujemy z rozmysłem, wieczorem zwłaszcza. Oszczędzamy siły i widzimy się jutro, kiedy opowiem o scenach. No.